Cześć, tutaj Paulina Anna, a Ty słuchasz podcastu Paulina Anna Fitness. Na początku bardzo serdecznie Wam dziękuję za tak ciepły odbiór poprzedniego odcinka. E, niezmiernie mi miło, kiedy otrzymuję od Was wiadomości czy też komentarze pod konkretnymi epizodami podcastu. Jeżeli słuchasz tego podcastu po raz pierwszy i nie wiesz, o czym w ogóle mówię, to w ostatnim odcinku mówiłam o pięćdziesięciu dwóch mitach dietetycznych, więc jeżeli masz ochotę odsłuchać poprzedniego odcinka, to bardzo serdecznie zapraszam. A w dzisiejszym podcaście będę mówić o tym, jak środowisko wpływa na naszą masę ciała. I jest to podcast, który został zainspirowany tym, że właśnie przyjechałam do Polski i po tak długim czasie niepodróżowania, niezmieniania środowiska miałam pewne refleksje. Tak się też złożyło, że przez ostatnie tygodnie przeprowadziłam kilka takich konsultacji dietetycznych, na których bardzo mocno omawialiśmy właśnie czynniki środowiskowe, otoczenie, które wpływa na nawyki żywieniowe. I to były takie przykłady, które chciałabym użyć tutaj w dzisiejszym odcinku. I mam taką gorącą nadzieję, że właśnie dzięki temu, że poruszę ten temat i podam pewne przykłady, Wy też będziecie mogli mieć takie swoje refleksje i może Wam e, przypomną się takie sytuacje, czy, e, czy nawet jesteście teraz w takich momentach w swoim życiu, że ta masa ciała nie jest taka, jaką byście sobie wymarzyli. E, I pomoże Wam ten podcast w tym, żeby wyłapać te e, czynniki w otoczeniu, które wpływają e, na tą Waszą masę ciała. Ja mam wrażenie, że my bardzo często nie zauważamy jakichś takich konkretnych sytuacji w naszym życiu, które powodują zmiany naszych nawyków żywieniowych. I często jakieś takie duże zmiany w życiu nie sprawiają, że my zaczynamy się zastanawiać nad naszym jedzeniem czy nad nawykami żywieniowymi. I właśnie dzisiaj chciałabym przejść tak w zasadzie nawet od, od tego dzieciństwa i zastanowić się, co tam się działo w momencie, kiedy zmienialiśmy środowisko, bo zastanawiając się tak klasycznie, jak to mogłoby wyglądać, no to pewnie rodząc się, żyjąc klasycznie z rodzicami, nauczyliśmy się pewnych zachowań żywieniowych i pewnie dopiero w momencie, kiedy odwiedzaliśmy dziadków na jakiś dłuższy czas, to tam trochę może zmieniały się nawyki żywieniowe, ale tak naprawdę Głównym takim czynnikiem może być na przykład pójście do szkoły i żywienie się w szkole czy w przedszkolu. Tam najprawdopodobniej mogą pojawić się nowe, inne potrawy i to jedzenie może być bardziej regularne niż w domu, ale niekoniecznie. Ja w zasadzie chciałam poruszyć ten temat na moim przykładzie, dlatego że mm, analizując sobie, jak to wyglądało już oczywiście po latach, bo będąc dzieckiem w ogóle nie zwracałam na to uwagi i mm, w ogóle nie kontrolowałam mojej masy ciała, ale teraz pamiętam, że było tak, że wyjeżdżając na jakąś kolonię czy ym, na wakacje e, i trwało to jakieś dwa trzy tygodnie, no to pamiętam, że jak na każdej kolonii mieliśmy bardzo regularne godziny posiłków i na pewno nie było żadnych przekąsek pomiędzy tymi posiłkami. Zatem ja zawsze wracałam po takim wyjeździe z po prostu ujemnymi kilogramami, dlatego że właśnie ten tryb życia się zmieniał. W moim domu rodzinnym zawsze były jakieś takie słodkie przekąski i nigdy nie ograniczano mi dostępu do słodyczy, więc najprawdopodobniej ja sobie gdzieś tam te słodycze przekąszałam pomiędzy głównymi posiłkami, a wiadomo, w momencie, kiedy był rok szkolny i ta aktywność fizyczna to była dosłownie aktywność na godzinie wychowania fizycznego bądź potem po południu gdzieś tam z rówieśnikami, to ciężko byłoby o taką aktywność jak na przykład na kolonii, gdzie w zasadzie cały czas było się w ruchu, cały czas się coś robiło, plus właśnie to regularne żywienie. Także ja mogłabym na swoim przykładzie podać e, taką historię właśnie zmienienia środowiska i jak to wpłynęło na moją e, masę ciała. E, ale może Wy macie podobne sytuacje w momencie, kiedy, nie wiem, wyjechaliście na studia albo wyjechaliście do jakiejś szkoły z internatem. E, takie sytuacje na pewno mogą wpływać na zmiany naszych nawyków żywieniowych i myślę, że dla wielu osób mogą to być właśnie studia i wyjazd do innego miasta, bo to się często wiąże z tym, że na przykład zaczynamy mieszkać z innymi ludźmi. I to nam też daje taki, taką możliwość oglądania tego, co inni ludzie jedzą, bo um, obserwujemy to, co się dzieje w kuchni. Jeśli nasi współlokatorzy gotują, to obserwujemy, co oni gotują. Jeśli mamy takie środowisko, to pewnie wymieniamy się różnymi doświadczeniami, czy gotujemy wspólnie.
Ja też słyszałam takie historie właśnie um, na przykład jedzenia bardzo późno w nocy, bo współlokatorzy tak robią, a ta osoba nigdy tak wcześniej nie robiła i w zasadzie zaczyna jeść później, żeby jakoś utrzymać to, to życie społeczne i po prostu te kontakty. I tak naprawdę może się tak zdarzyć, że jemy po prostu tylko dlatego, że to jest jakieś spotkanie, albo tylko dlatego, że inni ludzie, z którymi mieszkamy, tak robią. I ten przykład właśnie z wyjazdem na studia może być bardzo podobny do tego, kiedy na przykład wyjeżdżamy za granicę i studiując czy mieszkając w innym państwie, znowu stykamy się z różnymi nawykami żywieniowymi tych osób, z którymi przebywamy. I pamiętam, że ja wyjeżdżając na studia za granicą, byłam w szoku, że w zależności od tego, z jakimi ludźmi się spotykam, to powiedzmy ta kolacja jest o innej porze. I tak jak na przykład Duńczycy zjedliby ten ostatni posiłek w ciągu dnia o godzinie osiemnastej, może tam jakaś mała przekąska by potem się pojawiła, to spotykając się z Hiszpanami, zjadłabym ten, tą kolację o godzinie dwudziestej pierwszej i to byłaby kolacja w formie naprawdę takiego mocnego obiadu. Więc zauważcie, jak gigantyczny wpływ kultura ma na nasze nawyki żywieniowe i to, z kim przebywamy, bo w zależności od tego właśnie, z jaką nacją czy z jakimi ludźmi e, przebywamy, to mm, jeśli mamy taką wolę, to dostosowujemy się do tych e, sytuacji i okoliczności, a najprawdopodobniej w większości sytuacji się dostosowujemy, bo no pewnie nikt nie chciałby jeść w samotności i być wykluczonym z jakiejś tam grupy, więc warto się nad tym zastanowić. Może Wy też macie takie doświadczenia w swoim życiu. Bardzo chętnie posłucham i dowiem się, jak to u Was wyglądało. Może to była właśnie kwestia wyjazdu na studia, czy nawet wyjazdu gdzieś za granicę. Mam wrażenie, że też bardzo, bardzo często musimy się dostosować bądź jakoś powiedzmy podjąć pewne kompromisy, wchodząc z kimś w związek, dlatego że i w ogóle zamieszka- zamieszkując z kimś, dlatego że wtedy mając partnera czy partnerkę, okazuje się, że spędzamy ze sobą jeszcze więcej czasu mieszkając razem, zaczynamy robić razem zakupy, zaczynamy razem gotować i może się okazać, że te nawyki żywieniowe po prostu są inne niż um, niż gdybyśmy mieszkali sami. I to też warto sobie przeanalizować, bo może się okazać, że Wy jedlibyście na przykład bardzo regularnie, a wasz partner nie, albo wasz partner jadłby super, nie wiem, zdrowo, czy w ogóle mnóstwo warzyw, owoców, a wy lubicie zjeść, nie wiem, fast fooda na mieście. Wiecie, o co mi chodzi. Jakby te dwa światy się zderzają i potem jest kwestia dogadania się, jak, jak dalej iść z tymi, z tymi wspólnymi nawykami żywieniowymi. I ja naprawdę bardzo Was zachęcam do tego, żeby zastanowić się, czy na przykład Wasze wieczory wyglądałyby tak samo, gdybyście byli sami, a jakby wyglądały, gdybyście siedzieli na przykład ze swoim partnerem. Jest to niezwykle ważne, bo czasem się okazuje, że na przykład te wieczorne przekąski czy częstsze spożywanie alkoholu właśnie wynika z tego, że nie wiem, chcemy sobie w cudzysłowie umilić czas i to jedzenie jest właśnie taką formą, nie wiem, wyrażenia, wyrażenia jakichś uczuć, właśnie poprawienia sobie nastroju i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze to wynika z tego, że jesteśmy w związku i po prostu wtedy nasze nawyki żywieniowe po prostu idą gdzieś tam do kosza, ale czasem się tak zdarza i chciałam poruszać, poruszyć ten temat w tym odcinku, bo mam wrażenie, że jest naprawdę powszechny. Ale oczywiście może być też tak, że, że poznajemy kogoś, kto po prostu, nie wiem, zacznie nam gotować, a my nigdy nie lubiliśmy gotować i dzięki temu nasza dieta po prostu będzie mieć o wiele więcej warzyw czy owoców, więc to naprawdę może iść w dwie strony. Ja tym odcinkiem tylko chcę zasygnalizować, że warto się nad tym zastanowić. Co jeszcze? W takich dużych zmianach w naszym życiu może się na przykład zdarzyć tak, że pojawia się dziecko i pewnie to nasze żywienie znowu się może zmienić. Możemy nie mieć czasu na gotowanie albo możemy na przykład dojadać cały czas po dzieciach i to nam burzy totalnie to, co wypracowaliśmy sobie wcześniej, albo po prostu zmienia nam te nawyki żywieniowe. Może być też tak, że mm, jakoś, nie wiem, zmieniamy tę porę posiłków, czy dostosowujemy, powiedzmy, jadłospis pod dzieci, um, albo nie wiem, mamy tak, że któreś nie chce jeść jakichś produktów, to my po prostu totalnie wyrzucamy je z jadłospisu całej rodziny i to też może mieć wpływ na, na nasze nawyki żywieniowe.
I znowu zastanówmy się, jak to u nas wygląda i czy jest jakaś szansa, żeby zmienić to na lepsze, jeżeli to ta sytuacja oczywiście tego wymaga. Chciałam też poruszyć dzisiaj temat wyjścia ze znajomymi, trochę też takiej asertywności, bo znowu grono znajomych jest na pewno gigantyczną częścią naszego życia i powiedzmy wyjście do restauracji też się wiąże z tym, żeby wybrać tą restaurację. Często studenci mają w nawyku zamawianie czegoś na przykład na wynos. I słyszę takie komentarze od moich podopiecznych, że mają taki problem z przeforsowaniem tego, że na przykład oni nie chcą zjeść w McDonaldzie i po prostu to jest na zasadzie takiej fali, że, że ciągnie ich tłum. Jeżeli jest na przykład pięć osób, które, i w których jedna powie, chodźcie zjeść coś w McDonaldzie, to po prostu ten tłum idzie za tą osobą bezrefleksyjnie i nikt nie mówi, ej, wiecie co, możemy w zasadzie zjeść y, dzisiaj gdzie indziej, dlaczego nie? Y, I oczywiście nie zawsze uda się przekonać całą grupę, ale naprawdę jest sporo takich możliwości, y, które y, można zastosować. Y, I w przypadku jedzenia na wynos przecież można zamówić jedzenie w dwóch różnych miejscach, to nie jest problem. Jeżeli ktoś ma ochotę na McDonald's czy jakieś inne po prostu fast foody, no to oczywiście może to zrobić, a my możemy zamówić to jedzenie gdzieś indziej. I warto też wziąć poprawkę na to, że czasami jest tak, że skupisko miejsc takich, nie wiem, z żywieniem, to są naprawdę różne rodzaje jedzenia w jednym miejscu i to jest po prostu tylko przejście kilkudziesięciu metrów obok i zamówienie czegoś innego, tylko tak naprawdę musi nam się chcieć to zrobić. I ja mam wrażenie, że dużo mówi się ostatnio o uważności w zasadzie w każdej dziedzinie naszego życia i może dla niektórych jest to już temat taki bardzo przereklamowany i, i możemy mieć takie wrażenie, że bardzo ten temat się skomercjalizował i już wszędzie mamy tą uważność. Ale ja bardzo, bardzo sobie cenię um, uważność w jedzeniu, bo tak naprawdę to pomaga nam w zauważaniu właśnie takich automatyzmów, których czasami chcielibyśmy się pozbyć, bo to one psują nam dobre nawyki żywieniowe. I Ja bardzo często pracuję na dzienniczku żywieniowym i to jest też taka forma obserwacji siebie, która naprawdę daje nam bardzo dużo informacji na nasz temat. Dzienniczek żywieniowy polega na tym, że po prostu spisujemy sobie wszystkie posiłki, napoje w ciągu dnia. Dodatkowo można tam też dopisać jakieś takie swoje notatki czy spostrzeżenia. I podopieczni, którzy wracają do tego na przykład po tygodniu i sami przeglądają to, co się tam działo i potem mi to wysyłają, mają naprawdę mega, mega wnioski jeszcze przed konsultacją ze mną, więc bardzo Was do tego zachęcam, żebyście spróbowali prowadzić sobie taki dzienniczek, jeżeli jeszcze nigdy tego nie robiliście, a gdzieś tam cały czas macie ten problem z tymi nawykami i za bardzo nie wiecie po prostu, gdzie te ręce włożyć, od czego zacząć, w ogóle tego jest tyle. Prowadźcie sobie dzienniczek, to naprawdę Wam da bardzo, bardzo dużo. Na mojej stronie internetowej jest taki dzienniczek do pobrania i zachęcam Was do tego, żebyście to zrobili. Oczywiście zostawię link do tego dzienniczka w opisie dzisiejszego odcinka. I jestem pewna, że, że w momencie, kiedy zaczniecie śledzić swoje żywienie, to o wiele więcej wyłapiecie, bo dzięki temu, że właśnie ten dzienniczek jest i musicie tam zapisać te wszystkie rzeczy, to jesteście bardziej uważni i ciężko jest sobie powiedzieć, ok, od dzisiaj będę bardziej uważny bądź uważna w jedzeniu, bo to jest takie trochę enigmatyczne. W zasadzie co to znaczy, że będziesz bardziej uważny? Można sobie na przykład ustalić, ok, zamiast w pięć minut będę jeść moją kanapkę dziesięć minut, albo um, zamiast jedzenia przed telewizorem będę się skupiać tylko na posiłku, albo um, podczas jedzenia będę um, starał się opisać smaki czy zapachy, konsystencję, fakturę, po prostu opisać ten posiłek. To też nam da jakieś dodatkowe bodźce i, i skłoni nas do skupienia się na tym konkretnym posiłku. Ale uważność to jest też właśnie mm, zauważanie sygnałów, e, które płyną z naszego ciała, czyli na przykład sygnałów e, głodu i sytości. A czasem te sygnały mogą być zaburzone i, e, i warto też to obserwować. Dlatego tak bardzo, bardzo zachęcam do tego dzienniczka. To jest naprawdę coś takiego jak powiedzmy <laughs> może plan treningowy. Jeżeli mamy ten plan, to jest nam łatwiej wyjść na trening, bo wiemy, co dokładnie mamy zrobić. A jeżeli powiemy sobie enigmatycznie, że no to teraz zacznę trenować albo zacznę się więcej ruszać, to tak naprawdę nic nie wnosi. No, co to znaczy więcej się ruszać czy więcej trenować?
Mm, to samo z żywieniem. Musimy sobie zadać jakieś konkretne ramy, jeżeli chcemy coś poprawić, chcemy, musimy wiedzieć, jak to zrobić, jakimi narzędziami. A ja dzisiaj Was zostawiam z przemyśleniami na temat Waszego środowiska. Mam nadzieję, że macie tego sporo już po przesłuchaniu podcastu. Dodatkowo daję Wam narzędzie w postaci dzienniczka i myślę, że nawet tydzień da Wam taką, taki obraz po prostu tego, jak to żywienie u Was wygląda i na podstawie tego wnioski, jak mogłoby się to zmienić. I znowu jestem bardzo ciekawa Waszych przemyśleń, także jak zwykle czekam na Wasze wiadomości, maile, komentarze. Będzie mi bardzo miło, jeśli dodacie mój podcast do obserw- obserwowanych bądź wystawicie mu opinię na iTunesie albo po prostu zasubskrybujecie mój kanał na YouTubie. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam cudownego tygodnia i jak zwykle słyszymy się już za tydzień w niedzielę o godzinie dziesiątej. Do usłyszenia.